Witam, chciałbym przedstawić zbiornik 250 litrów 100 na 50 50. Zbiornik jest dość świeży, 50 dzień dopiero, także początki. Robiłem przycinkę ostatnio 2 dni temu. Wykarczowałem cały tył, jak widać pusto z tyłu. Przyciąłem rotale, przyciąłem ludwigię z tyłu. No, pierwsze to było cięcie, więc mam nadzieję, że odrośnie szybko. Chcę właśnie tak filmiki nagrywać, jak to będzie wszystko rosło. Nie będzie to żaden jakiś kanał, tak jak inni mają kanały. Po prostu nie mam czasu na założenie kanału, ale postaram się cały rozwój akwarium, jak to rośnie, jak to się wszystko odbywa, nagrywać i przedstawiać to. Przepraszam za jakość filmiku, niestety nagrywam to z telefonu. Miałem troszkę problem z glonami na początku, ale zwiększyłem CO2, no i jakoś glony odeszły. Mam tu kilka w sumie rodzajów ryb. Molinezji kilka sztuk, bojownika jak widać, galaksy, rozbory. Dziś kupiłem neonek 20 sztuk, zostało niestety 14. Mam dwa peru skalary, więc trochę się dopadły do tych neonek, ale widzę, że zostawiły je w spokoju, także mam nadzieję, że przetrwają. Jak przetrwają, dokupię jeszcze z 20. Proszę, zbliżę. Trochę tu mi przód trawnika. Są takie dziury. Jeszcze nie zarósł dobrze, ale mam nadzieję, że to zarośnie wszystko ładnie. Znaczy powinno zarosnąć. Czekam na nową lampę LED, więc może jak zmienię lampę, szybciej to wszystko pójdzie. Jak na razie glonów nie ma, nic się nie dzieje, co by mnie niepokoiło, wszystko w porządku.
To by było na tyle. Dzięki. Hej, pozdrawiam.